Dobry wieczór Państwu, zapraszam na Panoramę Królików, główny program informacyjny programu drugiego Telewizji Kniaziowskiej. Na początek dzisiejszego wydania przegląd króliczych zachowań. Ocena sytuacji klatkowej wygląda tak jak zawsze, czyli totalna demolka po nocce. Jest to dla tych cudownych przedstawicieli króliczych miniaturek e, typowe przedsięwzięcie zadaniowe. Rudolf, rudy królik, jest dziś bardzo pobudzony, natomiast wielki książę Fryderyk jak zawsze majestatycznie nic nie robi, tylko jak się palec włoży do klatki, to pierwsze co robi, to próbuje go zjeść. Sesja przyklatkowa Rudolfa. Dzień dobry, dziś było zimno, bardzo zimno, a rano były przymrozki, minusowe temperatury. Zapraszam na Ekspres Kniaziowski Ekstra. W Kajzerogradzie przy Nowym Porcie otwarto nowe osiedle domów wielorodzinnych i kamienic. Dziś w Wielkim Księstwie Królików odbywają się wybory samorządowe. Kniaziowska Komisja Wyborcza informuje, że na godzinę siedemnastą trzydzieści było trzydzieści dziewięć procent frekwencji wyborczej.